Cześć chomiki! W tym odcinku Akademii robimy specjalny przegląd istotnych wydarzeń, które wpłynęły na rynek kryptowalut w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Ten rok zaliczył więcej nagłych zwrotów niż chomik biegający po labiryncie. Aż mi wąsy drżą z niecierpliwości, więc przyjrzyjmy się pięciu najważniejszym kryptowydarzeniom w mijającym roku. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty rozpoczął się doprawdy mocnym uderzeniem i to już dziesiątego stycznia. Mowa oczywiście o E T F-ach. Po dziesięciu długich latach oczekiwania amerykańska Komisja Papierów Wartościowych i Giełd wreszcie zgodziła się zatwierdzić pierwszy fundusz E T F, który będzie śledzić cenę bitcoina. U S A przez długi czas pozostawały w tyle za rynkiem europejskim, gdzie już od dwa tysiące dziewiętnastego oferowano fundusze indeksowe notowane na giełdzie. W Stanach dostępne były jedynie E T F-y na kontrakty terminowe, przez co inwestorzy czuli się jak chomiki goniące za nieosiągalnym smakołykiem. Nic więc dziwnego, że zatwierdzenie indeksowych E T F-ów uznano za wielkie zwycięstwo dla branży cyfrowych aktywów. Przełom zawdzięczamy kilku firmom, w tym BlackRock, ARK Invest, Fidelity, Grayscale i VanEck, które swoją wytrwałością złamały upór szefa S E C, Gary'ego Genslera. Choć Gensler dał się przekonać, jego komentarze w tej sprawie dawały prasie pożywkę przez resztę roku. Jednak wyniki mówią same za siebie. Jeszcze przed końcem roku dwanaście bitcoinowych E T F-ów przekroczyło sumę stu miliardów dolarów w zarządzanych aktywach. Był to zatem jeden z najbardziej udanych E T F-owych debiutów w historii, co naturalnie pobudziło wzrost cen. Dobre wieści dla niektórych, a złe dla innych. dwa tysiące dwudziesty czwarty zaznaczył się również jako koniec sagi S B F. Dawno, dawno temu istniała giełda o nazwie F T X. Była to wschodząca gwiazda w branży kryptowalut, aż do jej upadku w listopadzie dwudziestego drugiego. Instytucję założył amerykański przedsiębiorca Sam Bankman-Fried, którego będziemy w skrócie nazywać S B F. Ten wyjątkowo przebiegły chomik stał się twarzą jednego z największych oszustw finansowych w historii. Poprzez giełdę F T X udało mu się wyłudzić od swoich klientów około osiem miliardów dolarów, ale wciąż było mu za mało. Stawiał sobie poprzeczkę coraz wyżej i ostatecznie to właśnie nieokiełznana chciwość doprowadziła do jego upadku. Następstwa odczuły nawet osoby bez żadnych powiązań z giełdą, gdy cena bitcoina poleciała na łeb na szyję. S B F został zaaresztowany na Bahamach, w dwudziestym trzecim stanął przed sądem, a po miesięcznym procesie został skazany na dwadzieścia pięć lat więzienia.
Nope, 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 stop talking, go to jail.
Oh!
Można się spierać, że mu się upiekło, biorąc pod uwagę, że prokurator federalny żądał czterdziestu pięciu lat. Oczywiście skazany złożył apelację, ale być może w ogóle nie odsiedzi wyroku. Pojawiły się mianowicie pogłoski o ewentualnym ułaskawieniu, których źródłem był tweet szefa Tesli, Elona Muska. Wygląda na to, że to jeszcze nie koniec całej historii. Nie tylko Fried usłyszał w dwudziestym czwartym roku zarzuty o oszustwo. Changpeng Zhao w kwietniu trafił do więzienia, a cztery miesiące później z niego wyszedł. Założyciel jednej z największych na świecie giełd został skazany kilka miesięcy po tym, jak przyznał się do winy w związku z zarzutami o pranie pieniędzy. Sekretarz skarbu Janet Yellen wypowiedziała się w tej sprawie bardzo ostro. Celowe zaniedbania przez giełdę Binance umożliwiły przepływ pieniędzy do terrorystów, cyberprzestępców oraz pedofilów. W związku z oskarżeniami w listopadzie dwudziestego trzeciego C Z zrezygnował ze stanowiska dyrektora generalnego giełdy. Następnie jego trzyletni wyrok został skrócony do czterech miesięcy. Cała ta historia przypominała oglądanie chomika na kołowrotku. Pędził jak szalony, ale nie potrafił uciec od konsekwencji swoich działań. Kiedy wydawało się, że na dobre wyląduje w klatce, w ostatniej chwili udało mu się jakoś wymknąć. Na skutek skrócenia wyroku jego czas za kratkami zakończył się jeszcze w dwa tysiące dwudziestym czwartym, chociaż zgodnie z warunkami ugody nie może już nigdy objąć poprzedniego stanowiska. Zhao wspomina o powrocie do świata wielkiego biznesu. Poczekamy, zobaczymy. Może już w dwudziestym piątym. Rekordowe wskaźniki. Rok dwudziesty czwarty był niczym napakowany chomik rozkręcający się na kołowrotku. Wśród głównych walut najlepiej radził sobie Toncoin, który w połowie czerwca osiągnął rekordową cenę osiem i dwadzieścia cztery setne dolara. Był to bezpośredni rezultat pozytywnych nastrojów rynkowych, silnego zainteresowania inwestorów oraz ciągłego rozwoju Open Network. Ton rozwijał się nieprzerwanie w zasadzie przez cały rok. Cały związany z monetą ekosystem zanotował dwunastokrotny wzrost dziennej liczby transakcji ze stu tysięcy do miliona dwustu tysięcy. Pozostałe altcoiny też cieszyły się skokami cen. Na przykład Solana dwudziestego drugiego listopada osiągnęła cenę ponad dwieście sześćdziesiąt trzy dolary, stając się tym samym trzecią największą kryptowalutą pod względem kapitalizacji rynkowej. W dwudziestym czwartym Solana była jak zasuwający radośnie chomik, który rozpędza się z każdym obrotem kołowrotka. Walutę w dużym stopniu napędzało promowanie jej E T F-u.
Podobno wiodące firmy jak Bitwise i VanEck były już gotowe z aplikacjami, a im większe zainteresowanie ze strony inwestorów, tym szybciej rosła cena. Działo się także w polityce. Donald Trump zwyciężył w zaciętej kampanii o fotel prezydencki i już za miesiąc powróci do Białego Domu na drugą kadencję. Jest to bardzo ważna wiadomość dla kryptoentuzjastów, bowiem Trump nie ukrywa swojego poparcia dla rynku aktywów cyfrowych. Bitcoin pobił najpierw jeden rekord cenowy, a wkrótce potem kolejny. Pierwszy boom nastąpił natychmiast po listopadowym zwycięstwie Trumpa. Branża wyraźnie odebrała wynik wyborów jako koniec wrogiego podejścia administracji Bidena. Kolejny rekord, sto tysięcy dolarów, zanotowano zaraz po tym, jak Trump ogłosił, że na stanowisku szefa S E C Genslera zastąpi Paul Atkins, co potencjalnie oznacza luźniejsze regulacje dotyczące kryptowalut.
Nice, nice, nice.
Entuzjazm inwestorów nie opadł nawet dziesięć dni później. Wręcz przeciwnie, Bitcoin znowu podskoczył, tym razem do stu czterech tysięcy dolarów i jeszcze raz do stu siedmiu tysięcy po tym, jak Trump potwierdził swoje plany dotyczące rezerwy bitcoinowej. Cena bitcoina wynosi obecnie sto osiem tysięcy dwieście sześćdziesiąt osiem i czterdzieści pięć setnych dolara, choć niektórzy przewidują, że w ostatnich dniach roku nastąpi krótkoterminowy spadek. Trump obejmie urząd dopiero w drugiej połowie stycznia, ale branża już zawczasu wyraża radość z tej zmiany, co odzwierciedlają ceny tokenów, przede wszystkim bitcoina. Hura optymizm nie ominął nawet wspominanych na początku E T F-ów. W związku ze zmianą warty w Białym Domu wartość indeksowych kryptofunduszy w U S A wzrosła do ośmiu miliardów dolarów, a jeśli wierzyć planom prezydenta elekta, to może być dopiero początek.
This is only the beginning.
Przebąkuje się między innymi o zakupie giełdy Bakkt przez Media and Technology Group, którą kontroluje sam Trump. Na podstawie tych przesłanek można ostrożnie stwierdzić, że rok dwudziesty piąty wydaje się dość obiecujący, bo Bitcoin rośnie, a w jego ślady pójdą pozostałe waluty. I na tym kończymy przegląd kryptowydarzeń tego roku. Dzięki za oglądanie. Jak zwykle pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał. Chomiki to siła. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Do usłyszenia.